Witajcie. Ja nazywam się Ryszard Kowalak, a sprawa jest poważna. Algorytm YouTube'a wytoczył ze mną wojnę. Moi drodzy, za każdym razem, gdy nowa osoba, która nigdy nie wpisywała tego hasła w Google, wpisuje yy, Morze Studiów, znaczy się Morze Studiów, yy, chce napisać Studów, ale zmienia na studiów. Dlaczego? Dlaczego algorytm chce, żebyśmy wyszukiwali informacji o studiach? I to nie jest pojedynczy przypadek. Zdarzyło mi się, że y, podczas istnienia tego kanału moi znajomi pytali: Ryszard, ej, ale w sumie skoro ty jeszcze nie jesteś na studiach, to czemu ty masz kanał o studiach? Albo lepiej, Ryszard, skoro ty już nie jesteś na studiach, czyli to było już parę dobrych lat później, to dlaczego ty masz kanał o studiach? To nie jest kanał o studiach, to jest kanał o klockach! O klockach! Takich fajnych, można je odczepiać. Przyczepiać też można. Klocki! Klocki, nie, nie studia! Doszedłem więc do jednego słusznego wniosku. Muszę wygrać z algorytmem. Muszę się zastanowić, co jest ważne. Ważne na moim kanale, moi drodzy, są klocki. I ważny jestem ja. Ryszard Kowalak. I tak powstała nowa nazwa. Ryszard Kowalak Morze Klocki. Jestem z niej dumny. Poważnie. Albo chociaż algorytm będzie z niej dumny. Myślę, że będzie. A jak będziecie chcieli mnie szukać pod starą, no to nadal zapraszam. Nigdzie się stąd nie ruszam. Filmy powinny nadal się wyszukiwać, no chyba że zmieni wam akurat na, na studiów. Napiszcie, co o tym sądzicie i napiszcie, że wam się podoba, bo inaczej yy, mój ochroniarz, Dzidzia Wróg, to nie jest taka zwykła maskotka, to jest maskotka z błędnie nadrukowaną twarzą. Zwróćcie uwagę, ona powinna mieć ją y, odwrotnie. Ja zwróciłem uwagę na ten błąd w sklepie i jak pani w sklepie powiedziała, a to jest uszkodzona, no to my ją wywalimy, to stwierdziłem, nie! Będę o nią walczył. No i teraz ona walczy o mnie, tak? Więc jeżeli powiecie, że nazwa wam się nie podoba, to ta maskotka jutro pojawi się u was na chacie i to się źle skończy. Także, moi drodzy, generalnie rzecz biorąc, podsumowanie jest takie, że jest zmiana i jak powiedziała maskotka, na lepsze, tak? To jest zmiana bezdyskusyjnie na lepsze. Skoro już skończyliśmy ten wątek, to zapraszam was dzisiaj, czyli w ten piątek siedemnastego marca na live'a o dwudziestej z Benem. To pa!